Cześć! Normalnie nie hejtuję projektów, pomysłów, dokonań, ludzi, rzeczy i tak dalej. Stworzyli, urodziło się, niech sobie żyje. Ale dzisiaj nie zdzierżyłem. Moja kochana marka Bianchi wyprodukowała pierwszy swój, jak sami piszą, Hyperbike, model Oltre RC. Super aerodynamiczny, zoptymalizowany komputerowo rower, który ma być, jak rozumiem, designerskim i inżynierskim sztosem. Czy jest? Wystarczy popatrzeć na komentarze nomen omen Włochów na firmowym fanpage'u Bianchi, gdzie te komentarze no nie są najlepsze i bardzo dużo łapek w górę gromadzą. Jeden z nich po niespełna godzinie miał ich już 37, teraz pewnie ma z 50 albo 100. Bianchi jest marką legendarną. Powstało w 1885 roku. Pierwszy mój sensowny rower to był co prawda Góral, ale też był tej marki, kupiony u pana Czesława Langa w Alejach Solidarności w sklepie. Kolor Celeste wszedł do kanonu rowerówki, do kanonu malowań. Kilka marek czasem z nim coś tam kombinuje, ale generalnie widząc kolor Celeste myślimy Bianchi. I nikt przy zdrowych zmysłach nie kupi roweru marzeń, jakiegoś roweru, na który się długo zbierało kasę, w kolorze Celeste, jeżeli nie jest to Bianchi, bo jest to swego rodzaju nadużycie. Trochę tak jak nie czerwone Ferrari, ale chyba nawet jeszcze gorzej. I w tym momencie Bianchi wrzuca aerodynamikę na komputer, robi Aerovolution i wypuszcza coś takiego. Mi osobiście się nie podoba. Być może jest to wymuszony przez ewolucję rynku ruch, taki jak czterodrzwiowe wspomniane już Ferrari, czy SUV od Lamborghini i kilka innych dziwnych tworów. Ja osobiście tego nie kupuję. Dla mnie włoski rower powinien jednak zawierać w sobie dużo włoskiego designu. Tego od tych marek oczekuję. Ale z drugiej strony rowery aerodynamiczne chyba muszą być brzydkie. Tak jak Cipollini, taki nowe Bianchi ma specyficzny design. Trochę mnie to martwi, bo jeżeli wrzucimy na komputer dane wejściowe i oczekiwane parametry wyjściowe, to komputer w każdym kraju na świecie obliczy nam z grubsza to samo, czyli jeżeli szukamy najbardziej aerodynamicznego kształtu, to jeżeli się nie mylę z fizyki, jest to kształt kropli. Więc pytanie, czy my chcemy mieć wszystko na świecie, co ma być aerodynamiczne, w kształcie kropli, czy jednak chcemy dać designerom i producentom, inżynierom trochę przestrzeni, żeby produkowali rzeczy również ładne, a nie tylko jak najbardziej cukier w cukrze użytkowe.
Aerodynamiczna kierownica w Y, jak w Scotcie albo w Cervelo S5. Aerodynamiczne klapki, w sumie nie wiem jak w czym, żeby trochę przypremiować ten rower, powiedzmy, że jak w bolidzie F1 i do tego garbek jak w Giancie Propelu. No trzeba przyznać, że tutaj designerzy nie certolili się w tańcu. Podsumowując, nowe Bianchi jest tak okropne, że aż postanowiłem popełnić ten materiał. Tym niemniej na wideo wygląda całkiem nieźle, więc może się okazać, że na żywo ten rower nie jest tak paskudny jak na zdjęciach. Co prawda szansa na zobaczenie go w Polsce pewnie nie jest za wielka, bo jednak w segmencie premium cały czas jeszcze mamy jakieś tam problemy z dostępnością rowerów. W komentarzach na Facebooku Bianchi też pojawiają się komentarze od klientów, którzy czekają na te rowery, że jeszcze nie dostali swoich XR4, a Bianchi już pokazuje nowy model, nie zrealizowawszy wcześniej poprzednich zamówień. Ja też nie spodziewam się absolutnie, żeby przedstawiciel Bianchi w Polsce chciał taki rower na przykład udostępnić mi do testów czy do oceny, bo już kiedyś rozmawiając o wprowadzeniu tych rowerów Bianchi do Airbike'a, kiedy tam jeszcze pracowałem, usłyszałem, że jestem zbyt komercyjny, żeby mogli z nami handlować. Zawsze myślałem, że sklep z definicji jest komercyjny. Tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, czy rower Wam się podoba, albo dawajcie przykłady, jakie jeszcze inne brzydactwa znacie. Nadchodzi zima, smutny, dżdżysto, nomen omen pada za bramą, dżdżysto, śnieżysty okres w Polsce, także możemy go sobie uprzyjemnić, przemaglowując różne dziwne pomysły z branży rowerowej. Dzięki za obejrzenie tego wideo, do zobaczenia w kolejnych. Hej!